5 minut z Jezusem w sakramencie. W imię Ojca, Syna i Ducha Świętego. Amen. Kochany Jezu, więźniu miłości, porzucony w tylu tabernakulach i zapomniany, dobry Jezu, który wciąż pragnie naszej wizyty i prosi o gest miłości od ludzkości. Panie Sakramentu, zwiększ moją wiarę. Panie Miłosierdzia, spraw, abym był miłosierny. Panie Prawdy, prowadź moje kroki drogą dobra. Panie Sakramentu, spraw, abym kochał Cię coraz bardziej. Modlitwa eucharystyczna. Anioła z Fatimy, Święta Trójco, Ojcze, Synu i Duchu Święty, czcimy Cię głęboko i ofiarowujemy Ci drogocenne ciało, krew, duszę i bóstwo Jezusa Chrystusa, obecnego we wszystkich tabernakulach na ziemi, w wynagrodzeniu za wszystkie zniewagi, świętokradztwa i obojętność, jakimi On jest obrażany, i przez nieskończone zasługi Jego Najświętszego Serca i Niepokalanej Serca Maryi, proszę Cię o nawrócenie biednych grzeszników. Często myślę o błogosławionych duszach w czyśćcu. Czekają one na nasze modlitwy, aby ulżyć ich cierpieniom i zakończyć ich czas oczyszczenia. Nie zostawiaj ich, możesz wiele dla nich zrobić. Święty Bernard mówił, że msza święta jest największym darem, jaki można ofiarować Panu za duszę, by wyciągnąć je z czyśćca, uwolnić od cierpień i doprowadzić do chwały. Dlatego, gdy idziesz na mszę świętą, pamiętaj o duszach swoich bliskich, szczególnie tych, które prawdopodobnie są w czyśćcu. W niebie i na ziemi niech na zawsze będzie chwalone serce miłujące Jezusa w sakramencie. Wierzymy w prawdziwą obecność Jezusa w Najświętszym Sakramencie ołtarza. Serce Jezusa, w Tobie pokładam moją ufność. Serce Jezusa, płonące miłością do nas, rozpali nasze serca w Twojej miłości. Serce Jezusa, nawróć biednych bluźnierców. Serce Jezusa, rozpalone naszą miłością, rozpali nasze serca w Twojej miłości. Boskie Serce Jezusa, nawróć grzeszników, ratuj umierających i uwolnij święte dusze z czyśćca. Eucharystyczne Serce Jezusa, pomnóż w nas wiarę, nadzieję i miłość. Najświętsze Serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. Słodkie Serce Jezusa, bądź moją miłością. Słodkie Serce Jezusa, zmiłuj się nad nami i nad naszymi braćmi błądzącymi. Słodkie serce mojego Jezusa, spraw, abym Cię kochał coraz bardziej. Chwała, miłość i wdzięczność Najświętszemu Sercu Jezusa.
O serce miłości, całą moją ufność w Tobie pokładam, ponieważ wszystkiego boję się z mojej słabości, ale wszystkiego spodziewam się z Twojej dobroci. Najświętsze Serce Jezusa, zmiłuj się nad nami i nad naszymi pasterzami, papieżu Franciszku, naszymi biskupami, kapłanami i diakonami. Najświętsze Serce Jezusa, pocieszone w swojej agonii przez anioła, pociesz nas w naszych cierpieniach i agonii. Najświętsze Serce Jezusa, wierzę w Twoją miłość do mnie. Najświętsze Serce Jezusa, chroń nasze rodziny, młodych, dzieci i starszych. Najświętsze Serce Jezusa, poznałem Cię, pokochałem, naśladowałem. Najświętsze Serce Jezusa, przyjdź do nas Twoje królestwo. Najświętsze Serce Jezusa, oddaję się Tobie przez Maryję. Najświętsze Serce Jezusa, ukochane na całym świecie. Wszystko dla Ciebie, Najświętsze Serce Jezusa. Słodkie Serce Maryi, przygotuj nam bezpieczną drogę. Słodkie Serce Maryi, bądź zbawieniem duszy mojej. Słodkie Serce Maryi, bądź naszym zbawieniem. Niech tak będzie. Najświętszy Sakrament ołtarza, wierzę, uwielbiam, nadzieję i kocham Cię. Proszę Cię za tych, którzy nie wierzą, nie czczą, nie mają nadziei i nie kochają Cię. W niebie i na ziemi niech na zawsze będzie chwalone serce miłujące Jezusa w sakramencie. W niebie i na ziemi niech na zawsze będzie chwalone serce miłujące Jezusa w sakramencie. W niebie i na ziemi niech na zawsze będzie chwalone serce miłujące Jezusa w sakramencie. Amen. Aby te 5 minut z Jezusem w sakramencie dotarło do większej liczby braci i dotknęło ich serca, polub, zostaw komentarz, zasubskrybuj i podziel się. Aktywuj dzwoneczek, aby być powiadamianym o następnej modlitwie w 5 minutach z Jezusem w sakramencie. Dziękuję.